Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj zapraszam do obejrzenia filmiku o czyszczeniu suszarki kondensacyjnej. W pierwszej kolejności wyciągam wszystkie rzeczy, które trzeba wyczyścić. Prawie wszystkie, ponieważ tutaj jeszcze zapomniałam o uszczelce, ale to za chwilę. Ten filtr taki wyłapujący kłaczki czyścimy delikatnie szczoteczką do zębów. I jeżeli chodzi o ten wymiennik ciepła, kondensator, w mojej należy wręcz go czyścić pod wodą. Musicie sprawdzić, jak to jest u Was, ponieważ wiem, że w niektórych modelach jest tak, że wręcz nie wolno go dawać pod wodę. Trzeba go odkurzyć, ewentualnie tylko delikatnie zwilżoną ściereczką. Dlatego posprawdzajcie. Wszystkie części, które można wymoczyć, moczę w sodzie. Możecie również to zrobić w proszku do prania. Jeżeli chodzi o ten pojemnik na wodę, no w zasadzie on nie powinien nam się zabrudzić, ponieważ tą wodę wylewamy po każdym użyciu. Jednak jeśli się tak zdarzy, nasypcie suchego ryżu, zalejcie wodą i chwilkę poczekajcie. To jest też świetny sposób, jeżeli mamy do umycia na przykład wazony o dziwnym kształcie lub takie, które no nie jesteśmy w stanie wsadzić tam ręki czy nawet szczotki do butelek. Tamte rzeczy się nam moczą, a w tym czasie zajęłam się czyszczeniem. I tutaj znowu użyłam sobie tego płynu, którego używałam również do czyszczenia zmywarki, jak i pralki, czyli alkohol, płyn do mycia naczyń i woda. Jeżeli chodzi o to miejsce, gdzie kondensator się znajduje, odkurzam go sobie dokładnie i tutaj jak widzicie dopiero ściągnęłam tą uszczelkę, ja ją od razu wsadziłam tam do tej wody z pozostałymi rzeczami, żeby się to moczyło. Miejsce, gdzie mamy filtr wyłapujący te kłaczki, również czyścimy, jeśli macie możliwość taką końcówkę cienką do odkurzacza, to oczywiście. Ja tutaj znowu się wspomogłam szczotką do mycia butelek. Ja mam dość drobne dłonie, więc też bez problemu mogłam tam sięgnąć. Jeżeli chodzi o mycie środka tej suszarki, tego bębna, ja tutaj używałam już delikatniejszego płynu i jest to płyn uniwersalny, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody. To miejsce, gdzie jest wymiennik ciepła, nie psikam tam do środka, tylko też lekko na ściereczkę, żeby to było delikatnie zwilżone. Powiem Wam, że jeżeli jest ściereczka troszkę zwilżona, to ona też lepiej wyłapuje te drobne takie kurze. Po prostu się ten kurz tam przyczepia. Czyściłam drzwiczki i teraz zabrałam się za wyczyszczenie tego wszystkiego, co nam się moczyło. I tutaj również pomogłam sobie szczoteczką do zębów i magiczną gąbką. Pamiętajcie delikatnie, jeżeli chodzi o tą siateczkę, żeby nie podrzeć.
Like you. I would watch the days go by, wasted in blue. I Out of use. Now every day, every night, every moment with you.
Wszystko opłukałam.
And every day, every way, I feel I can't lose. I wanna shout it out, ain't no limit.
I tutaj można sobie ten otwór zakleić nawet jakąś taśmą, ale czasami wystarczy przytrzymać tylko ręką, porządnie wytelepać tamten ryż, żeby nam dotarł do takich zakamarków. Nie wylewajcie tego ryżu bezpośrednio do zlewu, żeby Wam się nie zatkał. Ja użyłam sitka. Wszystko, gdy wyschło, układam na miejsce. I to, co ja Wam tutaj pokazałam, to jest takie czyszczenie naprawdę dokładne, bo naprawdę nie ma potrzeby czyszczenia tego pojemnika na wodę tym ryżem, jeśli wylewamy tą wodę po każdym użyciu, bo nam się po prostu ten pojemnik nie zabrudzi. To ja pokazałam tylko sposób, w jaki sobie poradzić w przypadku, gdy rzeczywiście coś tam w tym pojemniku się nam zaczęło dziać. I zabrałam się za czyszczenie na zewnątrz, tutaj również pomogłam sobie wykałaczką, także mam nadzieję, że ten filmik się Wam przydał i tym razem do poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!